Ruch dziewiętnastego kwietnia działał i działał coraz prężniej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku organizacja porwała biznesmena Donalda Coopera. Za pieniądze z okupu dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku partyzanci kupili firmę zajmującą się sprzedażą sprzętu medycznego. To pozwoliło im uzyskać całkowicie legalną płynność finansową, a przy okazji zdobyli godne zaufania kontakty w Wojskowej Służbie Zdrowia, oddziale armii odpowiedzialnym za dystrybucję wyrobów medycznych. Tak, armia kolumbijska współpracowała po cichu z rewolucjonistami. Ale pieniądze to jedno, a broń to drugie. Jaime Bateman Cayon wpadł na pomysł, by ukraść broń wojsku, po cichu, bez żadnych ofiar. Rabunek idealny. Rewolucjoniści nabyli dom w pobliżu składu broni w północnym kantonie. Wprowadził się tam Jesus Artega, rewolucjonista, wraz z rodziną. Udawali oni normalne życie rodzinne, a w tym czasie około czterdziestu partyzantów kopało tunel od domu, pod ulicą, aż pod magazyn. Powstańcy usuwali duże ilości ziemi w workach, które przewozili pojazdami, a hałasy zakłócali głośną muzyką. Po siedemdziesięciu trzech dniach wykopalisk partyzanci dotarli do magazynu. Główna operacja została zaplanowana na noc sylwestrową z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego na tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Wtedy to wszyscy żołnierze imprezowali i nie zajmowali się pilnowaniem stanowisk. Według danych armii w trakcie tej nocy niezauważenie wyniesiono aż pięć tysięcy siedemset sztuk broni. M dziewiętnaście ogłosiło wiadomość o sukcesie drugiego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Wysocy dowódcy wojskowi zorganizowali represje przeciwko M dziewiętnaście na rozkaz prezydenta Julio Cesara Turbaya, w wyniku których doszło do łamania praw człowieka. Wielu członków M dziewiętnaście zostało uwięzionych, a ich siatki wojskowe zostały rozmontowane. Teraz, mając w składzie olbrzymie pokłady broni, mogli przejść do największej akcji w historii swojej organizacji – ataku na ambasadę Republiki Dominikany. Była godzina dwunasta dziesięć dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. W ambasadzie Republiki Dominikany w Bogocie zorganizowano przyjęcie dla dużej grupy dyplomatów z okazji święta narodowego tego kraju. Znajdowało się tam szesnastu wysokiej rangą dyplomatów, wśród których byli ambasadorowie w Kolumbii z Austrii, Brazylii, Kostaryki, Egiptu, Salwadoru, Gwatemali, Haiti, Izraela, Meksyku, Dominikany, Szwajcarii, Urugwaju, Wenezueli i co najważniejsze, Stanów Zjednoczonych. Na miejscu był również nuncjusz apostolski.
Napastników było dwunastu, ale przeprowadzili bardzo ciekawy zabieg. Każdy z nich zamiast imienia miał swój numer, a właściwie dwa numery. Jeden rewolucjonista to numer jeden i dwa, drugi to numer trzy i cztery i tak dalej. Numerami posługiwali się naprzemiennie, dzięki czemu zakładnicy odnosili wrażenie, że nie ma porywaczy dwunastu, ale jest ich aż dwudziestu czterech. Ale tutaj zaznaczam, że są różne źródła. Ja znalazłem trzy wersje, że napastników było dwunastu, piętnastu albo szesnastu. Napastnicy wkroczyli do obiektu w czterech grupach. Część przebrana za dyplomatów, część przebrana za sportowców z okolicznego boiska, a część wbiła się, wyważając bramę. Zapanował chaos. Niemal natychmiast ruch dziewiętnastego kwietnia przystąpił do negocjacji. Wiedzieli, że jeśli nie będą negocjować, zostaną spacyfikowani, a że ich organizacja miała dość duże poparcie, to siły kolumbijskie chciały zaczekać z rozwiązaniem przemocowym. Początkowo M dziewiętnaście domagał się od rządu kolumbijskiego uwolnienia z więzień trzystu współwięźniów politycznych, którzy zostali aresztowani przez kolumbijskie władze w trakcie brutalnych represji zarządzonych po kradzieży broni, a także zażądali od rządu zapłaty pięćdziesięciu milionów dolarów. Od samego początku wiedzieli, że te żądania nie zostaną spełnione, ale nie o to chodziło. Chodziło o to, by cały świat usłyszał o ruchu dziewiętnastego kwietnia. W ramach akcji humanitarnej partyzantów uwolniono wicekonsula Paragwaju, który został ranny, dziecko, obecne żony niektórych ambasadorów i kobiety. Jedna z partyzantek, która szturmowała ambasadę i została ranna podczas strzelaniny, odmówiła opuszczenia ambasady. Wykrwawiła się na śmierć. W tej strzelaninie został ranny również ambasador Wenezueli. Kobieta była jedyną ofiarą w trakcie tego napadu. drugiego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, cztery dni po zajęciu ambasady, na rzecznika rewolucjonistów wyznaczono Carmenzę Cordona Londono, pseudonim La Chiqui, piękną i bardzo zaradykalizowaną dziewczynę. Pod ambasadą zaparkowano żółtą furgonetkę. Miał to być teren neutralny do prowadzenia negocjacji. Tam odbywały się spotkania. Wydarzenie trafiło na czołówki ówczesnych międzynarodowych gazet. Ówczesny przywódca M dziewiętnaście, Jaime Bateman Cayon, wspomniał, że propaganda polityczna wygenerowana przez atak była bardziej skuteczna niż zbrojna operacja partyzancka, ponieważ dała im większe międzynarodowe znaczenie. Wszyscy na całym świecie usłyszeli o ruchu dziewiętnastego kwietnia. I o to właśnie chodziło.
Po pięćdziesięciu dwóch dniach negocjacji i sześćdziesięciu jeden dniach okupacji przedstawiciele rządu uzgodnili, że pozwolą dowódcy i partyzantom uciec razem z porwanymi na Kubę. Na Kubie ambasadorowie zostaną zwolnieni. Mówiono, że M dziewiętnaście otrzymał również zapłatę od rządu kolumbijskiego w wysokości jednego lub dwóch milionów dolarów, najwyraźniej zapłaconej przez rząd Izraela. Ale nie udało im się osiągnąć celu, jakim było uwolnienie ponad trzystu więźniów politycznych, którzy znajdowali się w tym czasie w więzieniach, chociaż więźniowie polityczni zostali objęci amnestią dwa lata później. Przygotowano specjalny samolot i to była najbardziej stresująca chwila w trakcie całej operacji. Jeśli gdzieś rząd kolumbijski miał przechwycić rewolucjonistów, to właśnie w tym samolocie. Jeden z nich wziął ze sobą granaty. Plan był taki, że gdyby rząd kolumbijski złamał umowę, rewolucjoniści wysadziliby się. Finalnie rewolucjoniści zostali przetransportowani na Kubę, gdzie zostali przyjęci jak prawdziwi bohaterzy. Fidel Castro urządził wielkie święto, jeździł z bojownikami po miastach i wspólnie świętowali. Byli w siódmym niebie. Misja jednak nie została zrealizowana. Nie chodziło o pieniądze czy sławę, ale o wyzwolenie uciśnionego narodu. Lada moment mieli powrócić do Kolumbii. Lada moment w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku miało dojść do porwania Marty Ochoa, siostry gangsterów braci Ochoa, którzy byli członkami kartelu z Medellin. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną historię. Zapraszam Was na Instagrama Światowych Historii i kanał Światowe Biografie. Trzymajcie się. Cześć.